Spałem do dziesiątej. Śniadanie, ee, naczynia i działam z filmami. I no będę musiał go zaraz przepalić. Na razie wykorzystuję baterię laptopa do samego końca. No i później go przepalę na godzinkę. I przed snem też na godzinkę. No nie mam wyjścia, no. Trzeba to trzeba. Już tego mojego agregatu prądotwórczego nie wożę. W duszy. W, e, w dupie z tym. Jakbym miał kabel. Mam kabel, to by gdzie tu gniazdko znalazł. I się podłączył, ale to, to już jest przegięcie pały. Tutaj chyba jest gniazdko. <laughs> Nie no. Przypalę go. Bez przesady. No ale to taki właśnie ten. Są możliwości, bo wystarczy mieć zwykły ten przedłużacz i dać prądu i inwertor by i ładował baterię z sieci i dawał prąd na kabinę. Niech godzinę se pochodzi. I zobaczycie teraz, będziecie mieć przykład. No spalę ile? cztery, pięć, dziesięć litrów może? Przez dwie godziny dziesięć litrów, ale jak to będzie od razu wpływało na obroty jałowe, nie? Byłem się wykąpać. Lekki śnieżek pada. To już jest czwartek. O, tam z tyłu stoi Transwest na zapalonym silniku. Ja też go zaraz przepalę. Wczoraj go dwa razy przepalałem. Znaczy nie, trzy w sumie. Tam widzicie, stoją ciągniki pojedyncze. O, dwa Transwesty stoją. Oni powinni, jak już są nawet z tej samej firmy, jeden za drugim stanąć. Szkoda gadać. Dobra. Przepalam go. Czekam na... Czekam na telefon, bo dzisiaj powinien być. No i podejrzewam, że to będzie po południu, nie? Ile jest tam na blacie woltażu? No jedenaście siedem. Odpali. Niech se godzinkę pochodzi znowu. I ewentualnie po południu też, jak nie będzie telefonu. Siedzenie na laptopie, webasto, to wszystko zużywa energii. Jest za dwadzieścia siódma wieczorem. Jeszcze nie mam telefonu. Także pff, jeszcze czekam godzinkę do... No to jeszcze jest jasno, nie? Ale pff, no co mi to da, że teraz zacznę jechać? Najwyżej Calgary przyjadę, ale tam teraz korki są. Że prawdopodobnie pójdę spać i oni zadzwonią do mnie o dziewiątej, dziesiątej, że jest gotowe, no to ja pojadę wtedy o tak po czwartej rano mojego czasu, czy tam o piątej i podepnę się i prosto na przegląd mięsny. I już nie będę miał ciśnienia, nie? Tylko ten przegląd mięsny jest ciśnienie, żeby go jutro zrobić. Przed czwartą po południu, no ale to przed czwartą po południu to jest moja szósta, więc <clears throat> to jest, e, jak wyjadę o piątej rano, to z palcem w nosie tam zdążę, nie? A później już będą tylko dwa dni spokojnej jazdy, nie? Mam dwa tysiące siedemset kilometrów Jakoś tak. Tak, no nie pokazuję, no cel dwa tysiące siedemset, a do przeglądu mięsnego jest dwa, e, pięćset kilometrów. No to jutro przejadę przegląd mięsny i gdzieś tam pojadę dalej do Billings, czy do, nawet do Great Falls starczy i później dwa dni jazdy. No i ja sobie ustawiłem tak, żeby pojechać tu na Nebraskę, ale też jest możliwość jechać tu na Denver, nie? To same mile, ale zobaczę, jaka będzie pogoda. Odpocząłem. Tak mi kolega powiedział w Polsce, ty odpoczniesz, jak będziesz w traku. Odpocząłem w traku <laughs> po tym intensywnym tygodniu w Polsce i pracy. Jestem na bieżąco z filmami. Nareszcie zrobiłem sobie update tego drona, bo tam co jakiś czas, mi się to podoba w D J I, oni cały czas coś robią. I są regularne update'y, nie tak jak z GoPro. I tam jest drugi Prince, ten bordowy. No i co? Jest siódma wieczorem, no. Już bez sensu, teraz jak zadzwonią. Jeszcze jak jest jasno, tak, nie? Mówię, jeszcze do ósmej, dziewiątej max, ale to później, no, no, no nie ma sensu jechać. Ja już wolę pójść spać tak gdzieś za dwie godzinki, wstać o czwartej rano, zjeść śniadanie jak człowiek i o piątej rano ruszyć z dwugodzinną przewagą, bo tu jest cały czas różnica dwóch godzin i, i ten. I potem na przegląd mięsny, granica, przegląd mięsny i później pojadę gdzieś w Montanę. Za dwadzieścia ósma już miałem się rozkładać do spania powoli, ale jeszcze jest jasno, nie? No więc jadę. Przyjadę Calgary, podjadę pod ten, pod granicę i tyle. Ten Prince jeszcze nie pojechał. Ciekawe, czy dostanę tę samą naczepę, czy jego naczepę, bo jego mogli zmienić naczepę, nie? Dobra, teraz się dowiemy. Pyk, pyk, jadę się szybko podpiąć, zważę się na wadze i tylko przejadę Calgary i stanę albo w Lethbridge, albo przed granicą. No nie ma sensu dzisiaj przekraczać granicy. I co? I będę stał, stanę pod tym, pod meat inspection, jakby jakieś ciśnienie było, ale mówię, no ja ciśnienia żadnego nie będę miał. Jutro prawdopodobnie, prawdopodobnie do Billings tylko dotrę, bo nie będzie sensu i będę podejmował decyzję, którędy jechać, czy na South Dakota, czy na Wyoming, Colorado. No, to ja tak coś czułem, że to będzie ładunek, będzie go-, wieczorem gotowy. <clears throat> Myślałem, że będzie wcześniej o czwartej, ale mówię, to nic nie zmieni, bo przeglądu mięsnego nie przeskoczy. Także tak. Jest dobrze. Naczepa pewnie była gotowa z dwie godziny temu, ale papiery musieli przygotować, bo to tak jest na granicy zawsze. Trochę więcej papierologii jest. No ale okej.
Zaraz zobaczymy, czy to jest ta sama naczepa, czy nie. Zaraz się dowiemy. Zmienili mi naczepę, nie jest ta sama, co zrzuciłem. Ale też T K. Ja zrzuciłem T K cztery trzy jeden trzy, a będę miał T K cztery trzy zero jeden. Tak jest. A moja już jest też na chodzie. To pewnie załadowali jak szło i tamten kierowca weźmie tą, co ja zostawiłem. Albo się pomylili z numerami, ej. Wątpię, ale cztery trzy zero jeden. cztery trzy jeden trzy. Fajna jest. cztery trzy zero jeden to jest good. Ale to, to często bywa z tymi szanterami. To jest przegięcie pały. Ja pierdzielę, ale wysoko dał, no. Nie mogę, ej. Uff. Teraz się podepnę. pięć minut się siłowałem, bo na tych małych obrotach, bo na wyższe, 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 wysokich nie pójdzie, bo jest ciężar. Papiery się zgadzają. Wszystkie papiery są, certyfikaty. Sprawdziłem też, gdzie mam przegląd mięsny, bo raz mi powiedzieli tu, a to się patrzy w papierach, gdzie jest. Ale tym razem podali mi dobrze. Niby tych papierów do przeglądu mięsnego się nie powinno otwierać, ale gościu powiedział, że możesz sobie otworzyć. I zawsze sprawdzić, bo czasami oni zmieniają te te. No i teraz jadę się zważyć. Dzwoniłem do Prince'a, czy dostali papiery przez maila. Tak, dostali, wysłali do brokera, jak będzie manifest, to mi da. Ja dzisiaj dojadę sobie do Milk, Milk River, coś takiego, czy Milk Way. Milk River, no przed granicą to jest duży parking. Pod samą granicą też jest parking, ale ja wolę spać w Milk River. Drugi Prince też przyjechał. Tamten kierowca jedzie do Wisconsin, mówi. No, z Wichity do Nogales już jest bliżej niż dalej, nie? Ale wątpię, żebym pojechał na pusto. Chociaż teraz jak więcej idzie warzyw z Meksyku, bo taryfy, bo diabli wiedzą, to może być, mogą być ładunki z Nogales. Dobra, nieważne. Jadę się zważyć, jadę na przegląd mięsny, a później się zobaczy. Tu nam zaczął śnieżek znowu padać. Przestało na chwilę. Ale mówię, tutaj ma spaść między pięć a dziesięć centymetrów. Jak będę jechał na południe, to będzie się osłabiało. Bardziej na północ będą opady. Teraz to jak jestem załadowany, to spoko jest.
Ale kurczę, widoczność się pogorszyła. Może z tego wyjadę, jak będę zacznę jechać na południe, bo to się dopiero co zaczęło. No dosłownie jak się podpinałem, nie? Zobaczymy. To idzie z północy i z zachodu. Tu jest waga. Ważymy się i spadamy.
Two years of his first term, that's what Trumpism really is. No, no, no.
O, już mam manifest.
twenty twenty, we knew what Trumpism was. And the point that Rhett makes about competence is so important. One of the things
Nie jest ciężki ładunek, ale jak jest waga, to profilaktycznie. pięć pięćset i tu musi być mniej niż pięć trzy, piętnaście trzysta.
with their incompetence.
czternaście sześćset, dobrze. I z tyłu może być ciut ciężej, ale też nie więcej niż piętnaście trzysta. Czy tam piętnaście pięćset, już nie pamiętam. No, idealny ładuneczek. No to wio. Piękna pogoda do jazdy, leniwy śnieżek i dobra widoczność, to jest najważniejsze.
It is
I ja chyba z tego będę wyjeżdżał, bo widoczność się coraz lepsza robi.
attempts to show and it's emblematic of what this administration is doing.
No i mróz. Wyłączyłem wycieraczki.
The F C C is investigating N B C and C B S.
Powietrze na nogi, szyba. Jak jest suchy śnieg, to on się odbija i jest git.
Free speech around the country, and this attack on a law firm because of its clients is fundamental to the destruction of our legal system that this administration seems bent on doing. It is a full frontal
Milk River i wystarczy.
It goes to the fairness of everyday legal proceedings in our country. If you want to be represented by a law firm and you're unpopular, or if you committed a crime that seems heinous, even though you are innocent,
Słońce się przebija i opady się zmniejszają. Także tak jak mówiłem, to idzie z zachodu, z północy na wschód, południe i ja powinienem z tego szybko wyjechać. I rano może już nawet nie będzie śladu po tym, a, a może coś tam ten. Mówię, ja dzisiaj jadę do północy. Jest moja dziewiąta, jeszcze trzy godzinki max. Nie ma sensu jechać dalej, bo trzysta kilometrów to będę miał dwa czterysta na trzy dni. <laughs> To jest jazda na lajcie.
Jestem już w Calgary, ósma wieczorem czasu lokalnego. Ten lekki śnieżek się utrzymuje, ale widoczność jest bardzo dobra. Więc mam dwie opcje, albo Nanton, albo Milk River. Zobaczę jeszcze. No. Gdzie bym nie stanął, to godzina przybycia na Meat Inspection jutro będzie taka sama. To jedna rzecz, a druga rzecz, że już jestem w... Właśnie o której ja będę na tym Meat Inspection? Jakbym stanął teraz, to bym zaczął jechać o ósmej rano, no to będę na dziewiątą, dziesiątą czasu lokalnego. No to jest okej. To jest bardzo okej. Granica razem z przeglądem mięsnym i pewnie zajmie z godzinkę i jutro dzień na lajcie z pięknymi widokami Montany. Tak jest. I stwierdziłem, że nie jadę dalej. Jest, tu, to, to jest miejscowość Nanton, Alberta. No później tam, żeby tego Milk River dojechać, to jeszcze trzeba by jechać dwie godziny. No to będę jechał do pierwszej nad ranem, to jest bez sensu. Już mi się chce, już mi się poziewuje. Mógłbym jeszcze trochę dalej pociągnąć do Lethbridge, ale tam nie ma dobrych miejsc do spania, bo tam jest taki Flying J obskurny cardlock i tam może nie być miejsca, zawalone błoto. I też jest taka resteria przy drodze, to nie ma sensu. No i tak mam dwa tysiące czterysta kilometrów do celu i mam na to piątek, sobotę i niedzielę, więc po co jechać dalej? Wystarczy tu Nanton i dziękuję, do widzenia. Wiem, tu jest pięćdziesiąt, już się zwalnia, już się zwalnia. Już się zwalnia. Tutaj rowerkiem sobie jeździłem rok temu, jak pyry ładowałem. Tu po lewej będzie Flying J. Rano jak nie będzie mi się chciało kawy robić, to sobie kawkę wezmę. Wszystko pod kontrolą. Woda nabrana, jedzenie jest zrobione. Warzywa, których nie mogę wwozić, jest, są zjedzone, czyli pomidory. Ziemniaki ugotowane. Mam tylko tą rukolę i ce-, czerwoną cebulę, ale to można wwozić. Połowę czerwonej cebuli. I w Stanach sobie kupię tylko ten. Pomidorki i paprykę. I sądzę, że do domu mi starczy, no bo z tej Wichita, Kansas, no to gdzie będą mnie przerzucali? Do domu. Albo do Toronto. Dobra, gdzieś tu trzeba skręcić.
Nie, następny jeszcze jest wjazd. Na truck stop. I wystarczy, gdzie ja się tam będę zarzynał. I tak przyjadę na meat inspection około dziewiątej rano, więc czasu lokalnego, a są otwarci do czwartej trzydzieści. Dobrze. To był krótki dzień pracy, ale jest spoko. Mogłem nawet jechać spać pod ten meat inspection cały, no ale w imię czego? I tak zdążę, i tak zdążę. Dobra, gdzieś sobie stanę tak, żeby nie przeszkadzać innym z moją chłodnią i już tutaj sobie stanę. Dobrze. To by było na tyle.